Dzień czwarty, piąty dzień wyzwania. Ci, co chodzili na terapię, to wiedzą, że dochodzi się na terapii często do takiego punktu, w którym już nie wiadomo, co powiedzieć. Już się wyżygało wszystko, przerobiło wszystkie tematy i przychodzi się nieprzygotowanym. Mam wrażenie, że trochę tak mam dzisiaj, że tak jak wczoraj miałem jakieś tam przemyślenie, tak dzisiaj nie mam żadnego, jeśli chodzi o tematykę kanału, ale wpisywało się to jakby w ryzyko całej tej misji dwutygodniowej, o czym mówiłem już w pierwszym odcinku, więc dzisiaj moim celem było nagrywanie kursu o Gicie, który pojawi się niedługo we współpracy z innym serwisem. Na razie jeszcze nie chcę zdradzać za wiele, ale jeśli Was to interesuje, to jak to mówią, stay tuned. Na pewno będę w niedalekiej przyszłości o tym informował. W każdym razie założyłem sobie, że od samego rana będę nagrywał kurs i jakoś mi nie poszło. Trochę nagrałem, ale dzisiaj akurat miałem taki materiał, który wymagał właśnie gadania do kamery, a nie był screencastem, co było dość ciężkim wyzwaniem, na którym poległem po paru minutach, ale myślę, że wrócę sobie do tego, po prostu rozpiszę sobie cały scenariusz i jakoś, mam nadzieję, łatwiej to pójdzie. W ogóle jestem tutaj w doborowym towarzystwie Eluni. Elunia to jest kotka, którą dostałem w spadku po bracie. Brat żyje, tylko musiał wyjechać, ale tak opiekujemy się. Jeśli ktoś ogląda Instagrama, no to z Elunią jest na pewno na bieżąco, bo jest gwiazdą Instagrama Siema Roman. Przy okazji mogę jeszcze polecić jedną rzecz, skoro już nagrywam, to jakby kto mi zabroni. Kupiłem sobie wczoraj książkę Witolda Jurasza, to jest nowa książka, wyszła chyba kilka dni temu. Demony Rosji się nazywa. Jeśli kogoś interesuje to, co się dzieje teraz na wschodzie, to myślę, że Witold Jurasz jest jednym z tych komentatorów, którzy dość trafnie to wszystko opisują i też w bardzo ciekawy sposób, ponieważ zanim został dziennikarzem, był dyplomatą polskim, w związku z czym dysponuje arsenałem naprawdę niesamowitych anegdot, więc polecam przede wszystkim podcast Raport Międzynarodowy, na Spotify na przykład jest, i książkę swoją drogą też polecam. Więc taki mały wtręt ode mnie, odmeldowuję się z mojego daily vloga. Jestem pewien, że forma daily vloga generalnie nie mogłaby się sprawdzić w moim przypadku. Jest to zbyt obciążające i też wydaje mi się, że nie prowadzę tak ciekawego życia jak na przykład, nie wiem, Casey Neistat, który pamiętam, że robił coś takiego przez bardzo długi czas, ale umówmy się, że jak się żyje w Nowym Jorku plus jest się urodzonym filmowcem, to myślę, że daily vlog wchodzi trochę łatwiej. Jak się jest Romanem z Poznania, to może być trochę trudniej. Więc po tych 2 tygodniach myślę, że po prostu wrócę do nagrywania przemyślanych materiałów, ale póki co jeszcze możecie pooglądać, jak się męczę z tym wszystkim. Over and out.